Co ciekawe, różne osoby bardzo różnie postrzegają czas. Na przykład 16-letnia dziewczyna będzie postrzegała jeden miesiąc zupełnie inaczej niż jej 40-letni ojciec, a jeszcze inaczej będzie postrzegała ten sam odcinek czasu jej 65-letnia babcia. W swojej książce opisuję, dlaczego tak jest. I co ciekawe, tytuł tej książki to Władca Czasu, czyli skuteczne zarządzanie własnym życiem. Mówię tutaj o zarządzaniu własnym życiem, ponieważ uważam, że ten termin jest bardziej precyzyjny niż termin zarządzanie czasem. Nasz czas to taka ilość, która została nam powierzona. Możemy z niej zrobić dobry użytek. Możemy ją wykorzystać dobrze lub też źle. I każda czynność, którą robimy w życiu, wymaga od nas zaangażowania tego czasu. Czasami ludzie robią coś, czego wcześniej nie przemyślą i później tego żałują. Mówią, oj, gdybym wiedział, zrobiłbym to zupełnie inaczej, albo gdybym mógł cofnąć czas, bym czegoś takiego nie zrobił, prawda? Niestety takie refleksje są już spóźnione, nie możemy cofnąć czasu ani o sekundę, więc dlatego ważne jest wykorzystanie każdej chwili maksymalnie tak, jak chcemy. Przy poznaniu pewnych zasad i pewnych technik zarządzania czasem jest to możliwe. Jeżeli potrzebujemy gotówki, możemy zgłosić się do banku i zaciągnąć kredyt. Jeżeli potrzebujemy ziemi czy też budynków magazynowych, to możemy również to nabyć albo wybudować. Gdy potrzebujemy pracowników, wtedy możemy zatrudnić dodatkowe osoby. Ale czasu nie kupimy, nie pożyczymy. Nawet jeżeli zechcemy go zaoszczędzić, to przecież i tak nie możemy z niego korzystać za rok, prawda? Więc ten czynnik czasu jest czynnikiem, którego nie możemy nabyć. Jest tak naprawdę bardzo ograniczonym dobrem i niestety często marnowanym. Ale ponieważ nie możemy go kupić za żadne pieniądze, to w rezultacie powinniśmy go cenić bardziej niż złoto, a niestety nie wszystkie osoby to robią. Więc uważam, że jest to czynnik ekonomiczny i to czynnik w wielu kwestiach decydujący.
Można więc powiedzieć, że żyjemy w punkcie o nazwie tu i teraz i wyznaczamy sobie jakiś punkt o nazwie sukces, który jest w przyszłości. Te dwa punkty łączy pewna droga, którą musimy ustalić i wybrać najbardziej optymalną drogę dla naszego rozwoju do osiągnięcia tego sukcesu. W swojej książce Władca Czasu, czyli skuteczne zarządzanie własnym życiem, podaje szereg pytań, które pobudzają czytelnika do takiej autoanalizy. Jeżeli sobie szczerze na nie odpowiemy, to wówczas będziemy mogli wybrać najbardziej optymalną drogę do naszego sukcesu i zrealizować go szybko i skutecznie. Przede wszystkim musimy nauczyć się dobrze wyznaczyć sobie cele. Następnie musimy wybierać najlepszy sposób ich realizacji, a takim trzecim kluczowym zadaniem jest tutaj realizacja tych celów w sposób szybki i skuteczny, z jednoczesnym uwzględnieniem ominięcia różnego rodzaju zagrożeń, które nam, tak, zjadaczy czasu, którzy nam tutaj czas pożerają i w rezultacie pożerają nasze życie.
Zjadaczy czasu.
Jak już wcześniej powiedziałam, czas musimy bardzo tak postrzegać jako coś bardzo, bardzo cennego. Jeżeli sobie uświadomimy, że tak naprawdę jest on cenniejszy niż pieniądze, to to już jest pierwszy klucz do sukcesu. A później, gdy będziemy wiedzieć, co chcemy w życiu osiągnąć i będziemy starać się to robić, to niewątpliwie czas zacznie pracować na naszą korzyść i będziemy mieli z tego różnego rodzaju profity, nie tylko finansowe, ale również będziemy mogli odnaleźć szczęście, samozadowolenie. Podam taką technikę, która umożliwi nam wydłużenie dnia pracy. Ja bardzo lubię tę technikę, sądzę, że czytelnicy też ją polubią, ponieważ najczęściej zaczynamy nasz dzień pracy o 8:00. Tak zaczynają pracę szkoły, uczelnie, większość firm i koło południa, tak wczesnym popołudniem już jesteśmy zmęczeni, znudzeni, czasem śpiący, nasz mózg działa na zwolnionych obrotach i wtedy najlepiej zrobić sobie przerwę. Gdy to tylko możliwe, to radziłabym uciąć 15-minutową drzemkę. Owszem, w pracy nie zawsze jest to możliwe, <laughs> ale możemy wtedy wygodnie usiąść, zamknąć oczy, pomyśleć o czymś, co nas zrelaksuje, o czymś miłym, przywołać na pamięć jakieś wspomnienia.
Na biurku.
I co ciekawe, można również zrobić to na świeżym powietrzu.
Może wyjść na spacer chwilę.
I co ciekawe, po takiej 15-minutowej przerwie relaksacyjnej będziemy pracować o wiele wydajniej, mniej przez kolejne godziny, być może nawet do późnego wieczora.
Faktycznie wśród naszych znajomych czasami pojawiają się takie osoby, które podcinają nam skrzydła, ograbiają nas z czasu, nie pozwalają nam osiągnąć tego, co naprawdę chcemy osiągnąć. Ograbiają nas też z takiego pozytywnego myślenia, wmawiają nam często, że coś się nam nie uda. Takie osoby, no, chyba trzeba z nimi zrobić to, co ze zwykłą pijawką, czy też ze zwykłym kleszczem, który się nam wkręci.
Odkręcić główkę i wyrzucić.
Po prostu, żeby organizm dobrze funkcjonował, musimy się czegoś takiego pozbyć. I tak samo, jeżeli chcemy, żeby nasze życie dobrze funkcjonowało, to takie osoby też trzeba by było odciąć. Bardzo ważne jest utrzymywanie dobrych relacji z rodziną, z małżonkiem, z dziećmi, z przyjaciółmi. W to naprawdę warto zaangażować czas i to jest bardzo dobra inwestycja, być może nawet najlepsza ze wszystkich możliwych inwestycji czasu.
Zainwestować czas.
A te osoby nas często ograbiają z tego czasu, który powinniśmy poświęcić rodzinie.